Wiele z Was bardzo często mówi: przyjechałbym, przyjechałabym do Australii, gdyby nie te groźne, jadowite zwierzęta, które czyhają na Ciebie na każdym kroku i chcą Cię wszędzie zjeść. Typu krokodyle, meduzy, rekiny, jadowite pająki i węże. Jaka jest prawda? Tak, oczywiście te niebezpieczne, groźne zwierzęta tutaj w Australii występują, ale nie na każdym kroku, nie wszędzie. I też nie zawsze chcą Was koniecznie skrzywdzić czy tam zjeść. Żeby Wam to tak logicznie porównać z tymi niebezpiecznymi zwierzętami w Australii, jest troszeczkę tak jak z niebezpieczeństwem na ulicy. Czyli wiecie, żeby nie zginąć na ulicy, nie być ofiarą wypadku, trzeba przestrzegać pewnych zasad i uważać. I bardzo podobnie jest z tymi niebezpiecznymi zwierzakami w Australii. Jeżeli, podobnie jak na ulicy, przestrzegacie pewnych zasad, uważacie, nie zostawiacie drzwi otwartych, macie moskitiery w oknach, jak są otwarte, nie chodzicie gdzieś tam bez wysokich butów po wysokiej trawie, nie zostawiacie jakichś belek, śmieci, rupieci na ogrodzie, a potem wsadzacie tam ręce, nie chodzicie gdzieś tam po nocy, po ciemku, po trawie i w jakieś zakamarki, czy też jak w przypadku tych wodnych niebezpiecznych zwierząt, nie wchodzicie do oceanu tam, gdzie są rekiny, nie wchodzicie tam, gdzie są meduzy, czy też krokodyle w tropikach Australii. Pływacie tam, gdzie ratownik ostrzega przed niebezpieczeństwem. Jak już zobaczycie to niebezpieczne zwierzę, co się bardzo rzadko zdarza, zostawicie je w spokoju, to naprawdę nic nie powinno się Wam stać. I uwierzcie mi, Australia pod względem niebezpiecznych zwierząt jest bardziej bezpieczna niż ulica pod względem samochodów i wypadków. Jeżeli nie boicie się jeździć samochodem, mimo tego, że jest tyle wypadków codziennie na ulicy, wszędzie, na całym świecie, to czemu tak boicie się Australii i tych niebezpiecznych zwierząt, jeżeli tutaj wystarczy przestrzegać również paru prostych zasad i tak naprawdę unikniecie prawdopodobnie jakiegokolwiek kontaktu z tymi niebezpiecznymi zwierzętami.